Informacje i ciekawostki. Skup aut na terenie całego kraju. Zadzwonimy do Ciebie, podaj imię, e-mail i numer telefonu. Informacje i ciekawostki. Z pewnością temat motoryzacji jest tematem niezwykle rozległym. Stwierdziliśmy jednak, że dla wszystkich z Państwa, którzy odwiedzają naszą stronę, przygotujemy specjalną zakładkę poświęconą informacjom i ciekawostkom z działu motoryzacji. Jako że nasza firma zajmuje się przede wszystkim skupowaniem samochodów, większość tematów odnosi się do kwestii złomowania aut, postępowania z pojazdami po wypadkach, a także tego, jak złomowanie samochodów ma się do prawa polskiego. Wszystkie te informacje z pewnością Państwa zaciekawią, a przy okazji być może odpowiedzą też na niektóre nurtujące pytania. Złomowanie aut. Czy złomowanie aut jest popularne, czy też raczej unikamy tej ostateczności? Jakie auta złomujemy i dlaczego? To kilka pytań, na które będziemy chcieli odpowiedzieć. Interesuje nas bowiem, czy osoby w naszym kraju starają się ratować swoje samochody, czy też raczej szybko i bezboleśnie się z nimi rozstają. Chcemy też wiedzieć, czy zaniedbywanie swojego własnego auta może być karalne. Niektóre z tych pytań mogą wydawać się nam zabawne, ale odpowiedzi mogą nas naprawdę zaskoczyć. Szeroka działalność naszego skupu. Nasz skup aut stara się nie ograniczać tylko do skupowania pojazdów. Pragniemy także służyć Państwu radą i pomocą. Między innymi właśnie dlatego staramy się pomagać Państwu w załatwianiu formalności czy odzyskiwaniu pieniędzy z ubezpieczenia. Dla nas najważniejsze jest bowiem Państwa zadowolenie i satysfakcja. Między innymi też z tego powodu powstała ta strona.